Tak wyglądają.
W czwartek, piętnastego stycznia, w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbył się finał wyborów Małej Miss i Małego Mistera dwa tysiące dziewięć.
Proszę bardzo. Och, jak ślicznie. Brawo. Pięknie. O! Pięknie w ręce. Bardzo ładnie. Ojca jak uśmiechnięta. Tak wyglądają kandydaci. Czy jakaś inna by musiała być?
Dzieci odpowiadały na pytania prowadzącego Emila Karpińskiego o ulubionych wykonawców oraz o to, kim chcieliby zostać w przyszłości. Padały również zaskakujące odpowiedzi.
Czytasz komiksy? Jak ty lubisz czytać komiksy? A czyli takie bardziej o zwierzątkach różne, tak? A lubisz zwierzątka też? A masz w domu jakieś zwierzątko?
Mam psa mieszanego. Haluchy maluchy jak leci, nie chce mi się biegać po polach. Przyjdę do waszego przedszkola.
Brawo! Dziękujemy bardzo. O czym jest bajka Scooby?
Kudłaty Scooby na tropie.
A, na tropie. I co on robi?
I łapią potwory.
Potwory łapią. Aha, no. Bobem budowniczym. Dziękujemy bardzo. Super. Gorące brawa dla Maćka Wolaka z numerem sześć. Przyszły Bob budowniczy. Kaja kocha
W przerwie wyborów odbył się pokaz mody dziecięcej sklepu Bipyong Fashion.
języków obcych, w tym naukę języka angielskiego. Ola uwielbia scenę, pięknie recytuje wiersze, swoje zdolności aktorskie rozwija w teatrze w górę ewentualnie. Chodzi o to, żeby wybrać w ten sposób miss i mistera publiczności, dobrze? Akurat teraz pan musiał tą rękę złamać. <laughs> Właśnie. Teraz numerek pięć, proszę bardzo, jest numerek pięć, brawa dla numerka pięć. Dobrze. Numerek siedem. siedem jest, osiem, numerek osiem.
Największej ilości głosów, krzyków, hałasów dostała dziewczynka, kandydatka numer trzynaście. Brawa! Numer trzynaście. Mała Miss publiczności. Numer dziewięć. Brawa! Brawa, zapraszamy. Kuba, jest, proszę bardzo, chodź na, na środek. Bardzo proszę. Mamy małego mistera publiczności, proszę Państwa. Najwięcej okrzyków. Gabrysia Zdanowska została Miss Foto dwa tysiące osiem. Misterem Foto dwa tysiące osiem został kandydat z numerem dziewięć. Jakub Kuzon. Zapraszamy, Jakub. Kandydat numer dziewięć, zapraszamy. Ten sam, kto został misterem publiczności. Bardzo dobrze, proszę bardzo, pani Agnieszka wręcza nagrody. Chłopak zgarnął już podkoszulkę nagrody w tym momencie. Drugą wicemiss została kandydatka z numerem sześć, Aleksandra Leśniewska. Gorące brawa, zapraszamy. Proszę bardzo. Druga wicemiss dwa tysiące ósmego roku. Nagrody. Nagrody. Jeszcze raz nagrody. Lalka ekspresowa to piękna lalka. Drugi wiceminister dwa tysiące osiem to kandydat z numerem pięć, Jakub Syska. Gorące brawa, Kuba, zapraszamy Cię na środek. Kuba został drugim wicemisterem dwa tysiące osiem. Kuba, jak widzimy, bardzo się cieszy. Wicemister dziewięć, Kuba Kuzon. Gorące brawa i zapraszam na środek. Ten sam, co został misterem foto. Gorące brawa. Kuba Kuzon z numerem dziewiątym. Misterem dwa tysiące ósmego roku w kategorii wiek nieduży został ach, kandydat numer cztery, Lawinia Lewy. Gorące brawa, zapraszamy cię na środek. Julia Milewska, czyli mała miss dwa tysiące siódmego roku, wręczyła koronę nowemu misterowi dwa tysiące ósmego roku. Mister dostaje nagrody. Małą Miss dwa tysiące ósmego roku została kandydatka numer dwa, Marlena Rydowicz. Gorące brawa.
Patryka zapraszamy na środek. Ważna informacja, proszę Państwa. Oczywiście tak, teraz korona jest wręczana. Proszę Państwa, ważna informacja jest taka, że oczywiście żadne dziecko dzisiaj nie przegrywa. Wszystkie dzieci za to, że są tak odważne i wzięły udział w wyborach. Wszystkie dwudziestego stycznia, proszę sobie koniecznie to zapisać teraz. dwudziestego stycznia w Dzień Dobry T V N będzie relacja z tych właśnie wyborów.
Klasy. Zapraszamy na scenę W W A trzy.
Szczęśliwi jesteśmy, że przyjechaliśmy brać udział w wyborze w wyborze mistera właśnie ziemi świętokrzyskiej i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że nasz syn wygrał główną nagrodę.
Tam gazetę Echo Dnia codziennie i tam było ogłoszenie, że wybór dzieci dla małego mistera, małej miss. I tak postanowiłam syna zgłosić.
Bardzo się cieszymy.
Satysfakcję.
Jesteśmy zadowoleni z tego.
W sumie mało wiedziała w ogóle, co się dzieje.
Staraliśmy się unikać rozmów na ten temat, żeby jej nie stresować.